Hejka, tu Bodya. Dzisiaj razem z Magdą pokażemy Wam modele góry od bikini dla bardzo dużego biustu. Magda ma właśnie na sobie model wrap w rozmiarze X L w kolorze nocze. Magda, jaki ty masz rozmiar stanik?
osiemdziesiąt pięć G.
Kolejny model dla bardzo dużego biustu. Model Linda. Linda ma tutaj specjalnie gumę, żeby zapewnić lepsze podtrzymanie. Możecie regulować tutaj swój obwód, a wiązanie jest na szyi. To jest model inspirowany naszą Lindą, o który prosiłyście. Nazywa się Guapa i zamiast wiązania na szyi ma wiązanie na plecach, przez co odciąża szyję i tworzy takie efektowne krzyżowanie. Oto kolejny z naszych modeli na bardzo duży biust. Magda ma na sobie teraz model Komodo w rozmiarze X L. Patrzcie na Magdę. osiemdziesiąt pięć G w modelu Tie i teraz uwaga, to jest w ogóle hit. Wcale nie ma na sobie rozmiaru X L. To jest rozmiar M na L. Ostatnim z modeli na bardzo duży biust polecanym przez nas jest model Wires dwa zero. Mam nadzieję, że taki przewodnik po naszych modelach bikini dla dużego biustu był dla Was pomocny. Ciao!